A. Czekajcie, bo słyszałem. Shit, fuck, jak mnie to straszy, ja pierdolę. O, fucking hell, trzeba stąd spierdzielać.
Serious crime. Remember, vandals are terrorists.
To o wandalizm tam chodzi.
Vandalism is a serious crime.
Rapture Records, znalazłem.
Remember, vandals.
<laughs>
Tell the old crow's music cook
Okej, co my tu mamy? Co my tu mamy?
better than it sounds.
10 pocisków. Może jak się schowam, to mnie nie znajdą, te durne latające pindy. Ale jak zabiję tylko tego koło Recordsa, to powinno wrócić wszystko, że tak powiem, do normy i powinienem skończyć cały level. Wtedy będę w końcu... A, właśnie, piwo miałem sobie się napić. Dobre. No, to na tych 60 sekund uciekanie jest najlepszym sposobem na ich pokonanie i nie wystrzelenie ani jednego pocisku. Zostało mi 10 sekund. 9, 5, 4, 3, 2, 1. Okej. Ale on gdzieś tu powinien być. Fuck.
You Cohen's messenger boy, I got something for that crow.
Cool.
Spend a little time with my kid, sugar.
No dobra. Zaraz dostaniesz z granatnika. Będziesz do mnie sugar mówił. Może jak ja mogę stąd wyjść? Ktoś wie? Jak ja stąd mam wyjść? No nie mówcie mi, że to jest jakiś one way to hell czy coś. Wow, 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 wow. Okej. Dobra. Nic się nie dzieje.
Cohen, Ryan, two old birds pulling on each other.
Okej, zabrali mi ten. Okej, tu nic się nie dzieje. To jakiś zwęglony miś czy coś? Mały miś. Coś tam tere fere.
Who the fuck are you? Dawaj, dawaj granatnik. Chodź tu, cwelu. Kurde. Dawaj, dawaj, dawaj go! Łohohoho! Łohohoho! Call on caps on me. Co, dostałem coś? No dawajcie, rakiety miałem sobie wziąć i co? Ile mi zostało w ogóle? O, dużo mam tego filmu, mogę sobie strzelać zdjęć ile wlezie. Czy ja już wszystkich Big Daddy zabiłem? Nawet nie wiem. I co? I co? I co? Z czego? O, z tego mogę strzelać. Lubię. Dobra, jak ja wrócę do głównego holu? Muszę się rozglądnąć, czy przypadkiem. I didn't touch her. <laughs> Hahaha. Big Daddy nawet się nie zorientował, co się stało. Dobra, jaki to nie ma zbyt wysokiego. Musimy wrócić. I jeszcze raz wrócić, tylko tak szybko się rozglądnę, żeby przypadkiem coś mnie szlag nie trafił w momencie, jak już jestem tak strasznie daleko. Może bym zapisał sobie grę. Nie, będę twardym. Okej, tu nic nie widzę, tu nic nie widzę. Okej, wygląda wszystko w porządku i dodamy ostatni obrazek. Masterpiece zrobiony. Kurde no. Masterpiece is accomplished. Czemu strzelić mu w głowę, czy coś? Zrobimy tak. New save. Niech mi się save, nie? Saving content, please do not turn off. A, okej. Gdzie on teraz jest? Come on, motherfucker. Woohoo! Niech tylko mi się pojawi on front of me. No, chodź tu. Ha, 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 ha. On musi się dziś pojawiać, prawda? Od przypadku do przypadku. Gdzie on jest? Może dałbym się, by się pojawił.
Czyżby go rozszarpało na strzępy? Okej. Chwila, chwila. Gdzieś widziałem jego zwłoki latające. Gdzieś widziałem tu jego. Okej, new goal, leave front. Dobra, były zwłoki, ale już ich nie ma. A dostałem jakąś nagrodę za ostatni? No tak, jego dostałem. No tak, beznadzieja i tyle. Muszę wszystko kupywać, nie? To, że mógłbym coś dostać za darmo, w prezencie, good mode albo coś. Ktoś mógłby rzec, że ta gra byłaby nudna z god modem. No bo faktycznie byłaby nudna. Okej, zajebiście, zajebiście. So you have not rescued or harvest all the little sisters. O kurde, no. Chodźcie, little sisters. Już na początku wcześniej też tak miałem. Na początku tam gdzieś był ten hospital czy coś. Teraz muszę wrócić, chyba, nie? Tak mi się wydaje. I poszukać tej jednej dziewczynki. Bo ten Big Daddy gdzieś tu łazi. Muszę się teraz wsłuchiwać. Nie, nie w to, nie w to, tylko w Big Daddy'ego. No musi gdzieś tu być, prawda? Nie ma nic. Nie ma nic. Nie ma nic. Nie ma nic i nie ma nikogo. Ten Big Daddy łaził w tamtym miejscu, gdzie był ten Frozen coś tam. Gdzie to, czekajcie, gdzie to było to Frozen coś tam? Z tej strony? Z tamtej strony? O Jezu, jak mnie wszystko boli. O, słyszę jakiegoś cwela. Rzucił sobie pod nogi. Dobra, nie będzie mi cię szkoda w ogóle. Dobrze, że... A, kurde, jeszcze trafiłem. <laughs> Ale się drze, ja pierdyle. Okej. Tutaj gdzieś było kilka tych. Big Daddy jakieś tam łaziły.
Takes to attention.
Słyszę, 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 słyszę. Słyszę dziewczynkę. Okej. Ale słyszałem dziewczynkę. Autentycznie tu jest na górze.
A rapture reminder. We all have bills to pay.
Tutaj na górze jest. Znaczy
Great is not. Stay on the level.
Big Daddy był tutaj, bo się kurz sypał z...
Get off! Come where you
No dobra, to ja go widzę, tylko co on będzie robił? Wow! Ja pierdolę. Że to jest zawsze taki sam efekt. Wkurwienia. O, czy wyjdzie, czy wyjdzie, czy wyjdzie? No, wyłaź, pindo mała. Chyba się wkurwi, bo nie wychodzi. No cóż, muszę szukać dalej. Ale autentycznie ją słyszałem. I co? Jest, jest, zajebioza. Jest, jest, jest. Czyli mogę sobie przygotować moje rakiety. No dawaj, dawajcie ammo. Nie mogę tam wejść, bo tam są te durne kałasznikowy, co będą do mnie walić. A tu światło na mnie, jak na scenie się czuję. Wali mi po oczach. Chwila. Okej. Dobra, dobra, dobra. Jest blisko, jest blisko, jest blisko. Będzie ubaw. Mhm. Zabije mnie? Nie. Nic się nie będzie odzywać. Wow! Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? A, Mr. Bubble. Mr. Bubble. Rescue. Tak jest, tak jest. Bałem się, że będę musiał łazić za tą głupią piczą. Kurde, całe popołudnie. Thank you. Boże, kolejny tu gdzieś łazi? Okej, jeden się przewrócił. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Słyszę, słyszę, ale...
Vandalism is a serious crime.
<laughs> Kurde.
Remember, vandals are terrible. Vandalism is a serious crime. Remember, vandals are
Vandalism. Walcie się. Przynajmniej sobie wezmę, co mi się rozwaliło. Może mi się uda uciec. Może się te maszyny gdzieś zaplątają w to coś. Nie będę dłużej uciekał. <laughs> Za dosłownie. Zrobiła to, co chciałem, żeby zrobiła. Może gdzieś się schowam, czy coś. Strasznie trudne.
Big Daddy jeszcze tam wlazł. On jest mi potrzebny, że jasna cholera. I zostały 3 sekundy, już się powinni wszyscy ode mnie odpindolić. Okej. Dobra, dobra, teraz mogę wracać. Teraz mogę wracać spokojnie. Przez Frozen coś tam. Przez Frozen Lands do... Aż mi się przypomniał Icewind Dale. Czy Tale? Taka gra była, nie wiem, czy pamiętacie, w stylu Baldur's Gate'a. Może się wielu naraża, ale Baldur's Gate nigdy mi się nie podobał. Weźcie, walcie się na ryj, banda wariatów. No, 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 walcie, walcie się, walcie się, szybko spierdzielaj stamtąd. Skakuj do komory. A rozharwestowałem wszystkie dzieci. Brzmi trochę niepoważnie. Okej. To zostało jeszcze coś tam head, coś tam, tak? No to co? Lecimy.